Witajcie, z tej strony Carlos i chyba mamy trochę do nadrobienia względem poprzedniego roku, co? Dlatego dzisiaj rozpakujemy sobie iPhone'a sześć S. Mam nadzieję, że chociaż trochę tej dawnej energii poczuliście podczas oglądania tego filmu, ponieważ taki właśnie był zamysł. I chyba tak samo jak wy stęskniliście się za takimi materiałami, to ja zamówieniem do was o dupie Marynie, ale przejdę teraz do konkretów, ponieważ nawet nie omówimy sobie tego, co rozpakowujemy. P S, jak widzicie, nawet zmieniłem sobie przez ten cały czas swój nożyk do rozpakowań. Przed nami oczywiście iPhone sześć S w wersji sześćdziesięcioczterogigowej w dwóch kolorach, czyli złotym oraz tym, którym wszyscy się podniecają, bo jest on nowy w palecie Apple, czyli Gold Rose. No ale teraz otwórzmy sobie wieczko i jak widzimy przed nami już prezentuje się ślicznie wykonane najnowsze dziecko Apple. Oczywiście nie jestem żadnym fanboyem chyba, ale naprawdę jeśli chodzi o wykonanie telefonów, to Apple zawsze wiedziało, jak dobrze to zrobić. W pudełku oprócz telefonu tradycyjnie znajdziemy tak zwanego spinacza, który umożliwi nam wyjęcie karty nano SIM, a pod nim całą stertę ulotek, w tym dwie naklejki nadgryzionego jabłka. Pod nimi natomiast w pudełku AirPodsy oraz kabel U S B, którym podepniemy swojego iPhone'a do komputera oraz ładowarka. No i teraz przed nami bezdyskusyjnie najważniejsza część całego rozpakowania, czyli oderwanie. Tak, i ten dźwięk z tyłu folii z wyświetlacza naszego urządzenia. Najważniejsza część każdego rozpakowania już za nami. Sorry w ogóle, że tak późno, jeżeli chodzi o rozpakowanie tego modelu, ale trzeba nadrobić trochę zaległości względem dwa tysiące piętnastego roku. Postaram się, żeby recenzja iPhone'a wyszła w miarę na czasie, a Wy piszcie oczywiście w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w tym roku na KarllosTV. I to nie jest Prima Aprilis, to jest prawda. No i wpadajcie też na Face'a. Trzymajcie się i to tyle w tym rozpakowaniu.